Cześć, witam. Mam na imię Adam. Co niektórzy to mnie znają, co niektórzy nie. Chciałbym opowiedzieć o takiej małej historii. Jak się zaczęło to mniej więcej gdzieś z pół roku temu. Mój kolega, dobry przyjaciel od lat, od łebka praktycznie, tak jak to się mówi, zaproponował mi pewien program, taki prozdrowotny. Na początku przyszedłem, ja tam nie wierzę w takie różne rzeczy. Przedstawił mi to. No i myślę, coś trzeba zrobić w tym swoim życiu. sto szesnaście kilo wagi, stawy siadają. Wszystko nie jest fajnie. Wejście po schodach to jest masakra na czwarte piętro, bo akurat moja mama mieszka na czwartym piętrze, to wiem, jak z dwoma przystankami się wchodziło na czwarte piętro. No i namówił mnie gdzieś koło stycznia, od stycznia, końca stycznia zacząłem po prostu cały ten program prozdrowotny. Co teraz jest? Dzisiaj jest yy, czerwiec, końcówka praktycznie czerwca. Co się zmieniło? No zmieniło się to, że praktycznie wróciłem na rower, bo kilka lat stał już w piwnicy lub na strychu. Nie jeździłem nim, bo po prostu nie miałem sił. Po pewnej chorobie tam, nie mówię, że COVID, ale jakiejś tam związanej z drogami oddechowymi, straciłem praktycznie większość jakiejś mocy w sobie. No i jeśli jak zacząłem ten po prostu program prozdrowotnościowy, który polecił mi kolega, Tomek, pozdrawiam, ee, zaczęło mi się wszystko poprawiać. Mój metabolizm, wydajność organizmu, no i wszystko, co jest z tym związane. Przestałem odczuwać zmęczenie jakieś przy różnych tam yy, wysiłkach fizycznych. No i co jeszcze? Co najważniejsze? Lepiej śpię. Yy, można powiedzieć, bo to jest taki troszkę w tej terapii skutek uboczny. Schudłem, ważę w tej chwili dziewięćdziesiąt kilo. Yy, moja waga przy stu siedemdziesięciu sześciu centymetrach powinna być dziś w granicach osiemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu kilo. Także chyba jeszcze mam nadwagę. No ale nadrobimy. Stosuję się ściśle do tej diety, która po prostu, którą mi zaproponował kolega, do tego całego programu, bo to nie jest dieta, tylko to jest cały program. Czuję się naprawdę dobrze. Wysypiam się, mam energię, mam lepsze myślenie nawet w tej chwili, bo po prostu robię to, co lubię, jeżdżę na rowerze, latam, robię zdjęcia, kombinuję, jestem na terenie. W tej chwili koło Nysy, Białej Nyski, tu gdzie była ta największa powódź, która zalała po prostu Nysę. Oglądam sobie, jak to wygląda. Nie widziałem tego jeszcze wcześniej. Widzę, że część prac jest tu wykonanych. No jakoś tak e, pomału, pomału. Prawdopodobnie będzie się to yy, naprawiało. Latami oczywiście. Co jeszcze mogę powiedzieć o tym programie? Ja jestem wdzięczny koledze za to, że mi to po prostu zaproponował. Ja do tego podszedłem na początku sceptycznie, ale wszedłem w to. Dlaczego? Bo to jest po prostu poprawa przemiany metabolizmu, poprawia, poprawa całego organizmu, funkcjonowania. Także ja nie mogę do tego mieć żadnych zastrzeżeń. <clears throat> Czy są jakieś obostrzenia, czy jakieś takie inne rzeczy? Nie. Jem wszystko, nie jem paru produktów może tam żywnościowych. Zrezygnowałem po prostu z nich. Zastąpiłem czym innym. Ale też nie mówię, że czasami sobie tam nie pozwolę na czymś, tylko w tej chwili wiem, jak sobie pozwolę na jakieś ciacho, czy dajmy na to piwo, wiem, jak się suplementować. Tak samo. Wiem, co zrobić. Wiem, jak przyjmować po prostu te wszystkie elementy tej diety, o której na pewno nakręcę następny film. Na razie tylko wstęp. <clears throat> W pięknym miejscu. Jestem ogólnie zadowolony, ponieważ mówię, mam energię. Jakoś wróciło do mnie to, co w grudniu na przykład tamtego roku, dwa tysiące czwartego roku, nie byłem w stanie zrobić. Ma, pracuję w y, systemie czterobrygadowym, często mam tam cztery dni nocki. Bardzo źle to znosiłem. W tej chwili nie mam takich problemów. Ja się wysypiam po nocce, te cztery, pięć, sześć godzin wystarczy mi na to, żeby z powrotem mieć energię. Żeby iść po prostu, żeby robić coś, żeby w jakiś sposób się, yy, nie wiem, no ruszać. No. Czy ja uprawiam jakiś sport? Nie. Nie uprawiam żadnego sportu, tylko rekreacyjne, rekreacyjnie, wtedy, kiedy mam czas. I to jest wszystko na ten temat. To jest na razie wszystko na ten temat. Myślę, że zrobię więcej filmów z tego, z tego właśnie, z tej diety całej, z tego programu, bo to jest cały program praktycznie, można powiedzieć, prozdrowotny. To jest program, który po prostu poprawia pracę jelit, poprawia pracę wszystkich elementów, które są w nas. Która tak jakby nastawia ten nasz organizm z powrotem do tego, jaki on był. Bo dziesiątki lat my jako ludzie jemy sobie różne rzeczy, spożywamy, nie patrzymy na to, co jemy. Praktycznie się nie zastanawiamy nad tym. A ja w tej chwili naprawdę jestem bardzo wdzięczny za to, że akurat Tomek mi to polecił. I nie dlatego, żeby go chwalić czy coś tam, bo to jest mój przyjaciel, lubię go bardzo, znam się od naprawdę lat. Byłem na paru szkoleniach w tym zakresie.
Bardzo dużo rzeczy się tam dowiedziałem. Bardzo dużo też sobie poukładałem u siebie, jak to się mówi, w głowie. Dlaczego? No bo trzeba. Bo nic nie ma po prostu bez czegoś. Jak to się mówi, jak czegoś, jak nie wsadzisz, to nie uzyskasz. No tutaj to jest wsadzenie swojego czasu może troszkę i zaangażowania. To nie jest tak, że ja przychodzę i kładę się na wersalce, tak jak wcześniej, czy tam w łóżku. Bo tak robiłem. Przysypiałem po obiedzie, nie miałem sił, po prostu byłem wyczerpany maksymalnie przy, po pierwszej zmianie. Nie byłem w stanie robić niczego. Potrafiłem przespać całe popołudnia. Do wieczora, wieczorem po prostu praktycznie nafutrowałem się i szedłem da- spać dalej. I rano wstawałem niewypoczęty, niewyspany, no ale jednak trzeba iść do pracy, no trzeba. Trzy, cztery kawy dawały radę. No tak to wygląda w większości, w większości przypadków, tak reagują ludzie, tak robią ludzie. I dalej e, opowiem w jakichś tam następnych filmach. Nie wiem, czy to się wam tam podobało, czy nie. Ja po prostu mówię swoją taką historię jakby. Co mnie spotkało, czego doświadczyłem i w sumie jestem za to bardzo wdzięczny. Bo jest lepiej. I jestem zadowolony. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam Tomka i Mariusza.